Witam serdecznie, drogie wagi, na czytaniu tygodniowym. Zapraszam do czytania. Zobaczmy, co też energie przynoszą dla Was na ten tydzień. Uśmiecham się, bo patrzę się na kocicę, jest za kamerą i tak patrzę, czy chcę ją zwalić, czy chcę się położyć spać, nie wiadomo. Kici mici, pipa, chodź. Chodź do mnie. Lecimy, co dla naszych wag. Teraz zobaczymy. A w wagę jakby wstąpiło nowe życie. Nowe życie, ale jest coś oszukanego w tym wszystkim. Tu jest coś oszukanego, tutaj jest, no jest tutaj diabeł wprawdzie przy tych szansach, przy sądzie ostatecznym. Same kielichy, czyli waga się, no po prostu waga jest w energiach. Ja bym powiedziała, że waga weszła, w tym tygodniu wchodzi na takie bardzo fajne emocje. Waga żyje czymś, co się tworzy, waga ma dobre relacje, waga jest uśmiechnięta, waga coś tworzy, waga się odkrywa, waga zmienia swój wizerunek, zarówno fizyczny, nie wiem, czy są to jakieś zabiegi upiększające, ale jednocześnie tak jakby patrzy, zaczyna dbać o swoje życie, dba o swoją powierzchowność, ale jednocześnie swoją głębię, tak, bo tu jest pokazane. Wiele wag się zakocha, wiele wag wchodzi, tu są deklaracje jakieś, tutaj jest wejście w nowe związki, wejście tak jakby też określenie, powiem tak, droga wago, to, co ci przypadło w udziale, jeżeli chodzi o emocje, to tak miało właśnie być. Tutaj nie może być inaczej, bo tutaj jest ten kapłan. Ja zawsze mówię, że jest to węzeł nierozerwalny, czyli musisz po prostu przez to przejść. Czy wydaje ci się to troszeczkę tak jakby za szybkie, dziwne, inne, ale musisz przez to przejść. Jeżeli jest to koziorożec w szczególności lub trygon wody, bo najbardziej, no może być trygon ognia też, ale to bym powiedziała, że tutaj <clears throat> tu się będzie w tym tygodniu bardzo dużo działo, tu jest dużo pozytywu, tu jest nowy rozkwit, tutaj nie ma zwiędnięcia. Ja bym powiedziała, że waga się bardzo ładnie odkrywa, bardzo dużo, bym powiedziała, dużo emocji w tym tygodniu, dużo cudownych zwrotów okoliczności, bo to jest tak jakby dostajecie wiele szans od losu, wiele szans pod kątem świętów, że świętujecie, tak? I jest to coś, na co możecie sobie pozwolić. Waga się otwiera, waga nie analizuje, waga idzie, czyli to, na co czekała, waga otrzymuje w tym tygodniu. Mało tego, to, co zrobicie, macie dwa asy, piękne asy, asa kielichów i asa mieczy i jeszcze kapłana, czyli to tak jakby waga skorzystała ze swojej mądrości życiowej i coś dla siebie w tym tygodniu ugrywa, tak? Mało tego, że to, co stworzycie w tym roku, macie zielone światełko w każdej dziedzinie życia, ale Najbardziej bym powiedziała, że chodzi tutaj o uczucia. Denary mi się tu wręcz wbrew pozorom, mamy tutaj asa denarów, ale tutaj bardziej by było na wydanie ten as denarów niż na tworzenie. A to jeszcze trzeci as denarów, a widzicie, nawet nie spojrzałam na niego, no tak jak macie trzy asy, to wszystko to, co zaplanujecie, wszystko to, co się pozytywne, nie widzę tu negatywu żadnego, ale to, co pozytywne się wydarzy w waszym życiu, będzie się powtarzało, będzie wielokrotnością później na przestrzeni 3 lat, tak mi się pokazuje, więc korzystajcie z tego, bo to są dobrodziejstwa, tu są rzeczy, które sobie coś dla siebie uszczypniecie, coś stworzycie, tu są bardzo dobre energie, tutaj komuś pomożecie, tak, tutaj jest radość z pomocy. To, co powiem tak, to, na co tak bardzo długo czekałyście w tym tygodniu, ma szansę na ziszczenie się, bo tak chce los. Tutaj była walka, tutaj było żonglowanie, a w tej chwili to wy idziecie do energii równowagi, więc powiem tak, jest to wasz czas i drogie wagi, korzystajcie z tego. Ja bym powiedziała, że jeżeli sprawy sądowe, to tak się zakończą bardzo pozytywnie. Jeżeli sprawy emocjonalne, typowe, jeżeli uczucia, to w ogóle olbrzymi rozkwit, to tak bym powiedziała, rozkwit, ale nie musi chodzić o fizyczność, tak, tylko może chodzić o to, że spojrzycie inaczej na ludzi, odkryjecie się, będziecie bardziej otwarte, bardziej takie, bo tutaj płonie, aż bym wręcz powiedziała, ten as kielichów, tutaj ten as mieczy jest zdroworozsądkowy, ale to jest tworzenie, to jest miłość, to jest takie wow, no po prostu wow, bym powiedziała, że bardzo fajny tydzień dla wag, czego Wam bardzo serdecznie Wam tego życzę, tak, ale jest wejście też w romanse, tak, bo mamy tego diabła. A jeszcze w szczególności bardzo dużą rolę odegra właśnie jakiś koziorożec, ktoś z Trygonu Ziemskiego odegra wielką rolę w tym tygodniu w Waszym życiu emocjonalnym, tak bym powiedziała, moje drogie wagi. Jeżeli chodzi o zdrówko, no to tutaj są jakieś nałogi. Nie wiem, czy one są zdrowe, czy niezdrowe, ale powiem tak, chyba się ich nie pozbędziecie, bo tu się nie pokazuje, że się ich pozbywacie. Natomiast jeżeli już jakbym miała spojrzeć, to uwaga na pęcherze, bo tutaj się pokazują pęcherze lub nie wiem czemu u wszystkich znaków mi się pokazują właśnie takie organy, ale jest tutaj coś, co pasowałoby podleczyć. Poza tym nic się złego nie dzieje. Jest ścisk pod piersiami, tak, czyli gdzieś tam kręgosłup piersiowy, coś tutaj w tym miejscu, nie wiem, czy są to nerwobóle, czy jakieś tam ściski, ale to nie jest nic złego, co by mogło prowadzić do choroby. Odwrotnie bym powiedziała, to prowadzi wszystko do tak jakby do wyleczenia, ale ogólnie cały tydzień macie przepiękne, drogie wagi, 3 asy, same kielichy prawie, i to najpiękniejsze, dwójka kielichów, trójka kielichów, sąd ostateczny, as kielichów, rycerz kielichów, słuchajcie, kapłan i jeszcze 2 asy, as denarów i as mieczy. O czymż tu w ogóle mowa? Odkrywacie się bardzo mocno, idziecie w życie jak ta lala w tym tygodniu, czego Wam bardzo serdecznie życzę. Widzę, że nie analizujecie tutaj żadnych sytuacji, tylko po prostu tak jakbyście czerpały ten czas, to taki najpiękniejszy czas dla Was i czerpały To tak jakbyście weszły zupełnie w inną energię życia w tym tygodniu. Czego Wam życzę, żeby to trwało właśnie te 3 lata, a nie tylko ten tydzień, tak jak tu pokazują karty. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Hejpa.